Siema, siema, dzisiaj wam pokażę, jak zdobyć crossa, także zaczynamy. Najpierw musimy sobie pojechać, wam pokażę gdzie. A jakby co, to nagrywam dla ludzi, którzy dopiero zaczynają, którzy nie mają 7000 na crossa, tylko po prostu zaczynają sobie. Ja nie mam niestety <laughs> 7000. Ja bardzo rzadko gram, więc mam, zobaczcie ile. Zobaczcie sobie. O, właśnie tyle. Czekajcie. 61. Także dlatego to nagrywam dla takich. Także tak. Pierw zaznaczam mapę sobie. Gdzie zaznaczamy mapę? Zaznaczamy, znaczy. Zaznaczamy sobie tutaj, gdy mamy Paleto Bay, tutaj mamy, to obok tego Paleto Bay mamy wagonik. I tak, i musimy sobie zaznaczyć wagonik i sobie na jakoś pojechać na niego. Także ja zrobię sobie cięcie. Dobra, my już prawie jesteśmy, już jesteśmy obok. Także no zaraz już będziemy. Dobra, już jesteśmy. Patrz. I teraz, gdy jesteśmy już tutaj obok tych schodków, to sobie wchodzimy do góry i tutaj w lewo. No i jak mamy wagonik, to sobie do niego... Aha. Aha. No to czekamy sobie na wagonik. Czekajcie chwilę. Dobra, już mi wagonek przyjechał. Znaczy wagonik, o. I jedziemy sobie na górę. Ja sobie ominąłem. Dobra, jesteśmy. Tutaj możemy sobie wziąć spadochron oraz liścik. I idziemy teraz na górę. I teraz, gdy idziemy tutaj, zobaczcie, mamy tutaj takie schodki. Idziemy po tych schodach na górę. O, tutaj mam takie coś. Taki zakręcik. Tutaj wchodzimy. Tu i aż wejdziemy na takie miejsce, takie widokowe, takie. Tam się patrzy przez to. I mam tutaj dwa krosy. Czasami inne kolory się respią. Także gdy sobie wejdziemy, to czekajcie, zobaczcie, tutaj mamy nawet taką trasę fajną. O, tutaj jest ta trasa. Także i czasami są jakieś hopki, jakieś, popatrzcie, na przykład tu.
Patrzcie, zaraz wam pokażę jakąś hopkę. O, tutaj na przykład. Widzicie? No i jakieś tutaj. Tam była też taka traska fajna. Zginęliśmy. Także tak zdobyć crossa. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie ten kanał. Nara.